Hej wszystkim, z tej strony Prestigo, witam was po raz kolejny w grze Gnomoria, już po raz trzeci, gdzie dalej będziemy się po prostu mierzyć z sprawami dni powszednich. Co jest? Czemu jaków jest zero, co? Nie mówcie, że mi jeden jak zginął. Co by było przykre na sam początek. Mordę, chyba serio nie. Nie? A, on był po prostu tutaj jakoś zjeść, najeść coś. Więc mam nadzieję, że jak najszybciej mi po prostu zboże urośnie. Tutaj widzę, że mi znoszą drewno. Czemu tam tak powoli? Ale zresztą nieważne. Tutaj miałem, jak pamiętam, dać magazyn. Czekajcie, magazyny, gdzie był Designate Area Stockpile na drewno. Chyba, że przypadkiem na ten, na dobra drewniane. Okej. Żeby po prostu tutaj to mi znosili. Tutaj drewno całe. Hopsa, okej. Czyli tak mogę puścić, niech sobie znoszą to drewno. Ktoś widzę padł na ziemi, czyli tak, tu jest kuchnia, takie rzeczy kuchenne będzie. Oczywiście to będzie wszystko rozbudowywane, a ja bym może jeszcze jakoś tutaj, o, wykopał magazyn. Fu, nie to, mine, takie na podwójne wejście niech będzie. Czemu nie mogę? Mine wall, a, okej. Taki też dość długi, niech będzie sobie magazynek tutaj. On będzie na takie rzeczy związane z... Jak to się nazywa? Związane z rzeczami... Wood cable już jest, nice. Czyli niedługo będę mógł po prostu dokończyć poradnik związany z właśnie takimi drewnianymi warsztatami, jak to ujmę. Agriculture, grow, plant tree, field tree, the clippings for. Chcę po prostu tak tutaj to wyczyścić, bo zacznę już po prostu ten teren jakoś podnosić, żeby tutaj farmy zacząć robić. Oczywiście będzie taki mur. Początkowo ten mur będzie, nie będę jakoś kombinował, on będzie najzwyklejszy, kamienny. Oczywiście w miarę tam rozwoju na mojego królestwa. Mur ten będzie coraz to ładniejszy. Tu widzę, kurde, tak super. Tu widzę ładnie drzewo znoszą. Tu widzę też ktoś zasnął. Tutaj musi być designate area. Jeszcze jedna designate area by się przydało jakoś tutaj magazyn wykopać. Na nasionka. Żeby nasiona się po prostu nie walały tak byle gdzie, tylko po prostu leżały w jakimś sensownym miejscu, które może być tak, po prostu nie ukrywajmy, trochę większe. Oj, oj. Dobra. No to się po prostu mur pociągnie, bo trochę spaprałem. Dobra, dobra, dobra.
Buduj, mur, mur, workshop, storage, teren, wall, stone wall, niech będzie. Później się ten stone wall na coś wymieni, ale nie, po prostu niech budowniczy też mają jakieś po prostu zajęcie. Tu będzie takie, wiecie, na bawełnę i rzeczy przetwórstwa bawełniarskiego, jak to ujmę. Czemu ty tu jeszcze pracujesz? A, fakt. Musisz planki produkować, ok, bo tutaj widzę Stone Masona jeszcze nie mam, jeszcze się produkuje. Co mnie trochę martwi, ale okej. Mam nadzieję, że w miarę szybko to się wybuduje, bo wtedy będę miał studnię, będę miał dostęp do wody. Okej, tu się buduje. Tutaj dajmy designate area. Stockpile kolejny. Tak. O. I co tu będą za dobra? Tu będzie na pewno silica, niech będzie. O, i wszystko cloth, nie hide, bone, needles i tak dalej. Niech se będzie tutaj. No i może body party też tu wrzućmy na razie. A, seedsy. A seedsy w jakim kurde będą ten? Zobaczmy seedsy. To nie. Kurde, seedsy to chyba będą w foodzie. Fruit, egg, mat, sausages, sandwich, cheese. Nie, nie. O, planty. Planty wszystkie tu będą. O. No i pięknie, mamy już tak ładnie zaplanowane. Ten co, buduje, czy co? Rough lapis lazuli. Nie wiem, zawsze myślałem, że lapis to coś ciekawszego. Co to jest? Bazalt. Uuu, bazaltowy nawet mamy. Ładnie, ładnie. A, tu miałem wykopać schody na górę też, pamiętam. Żeby zrobić drugi magazyn na mine, sticks up. Takie podwójne schody tutaj niech będą. Mam nadzieję, że będą w jakimś przynajmniej sensownym miejscu, a nie tak jak tamte pierwsze, że po prostu dałem dupy z nimi. Oczywiście tutaj stockpile niech będzie na czwóreczkę, tu też niech będzie na czwóreczkę, żeby po prostu te rzeczy, które potrzebuję, tam szły, a nie tutaj, które jest na piąteczkę. Czyli całe takie niepotrzebne rzeczy będą tam iść. Okej, popatrzmy, jak tutaj ci idzie. No planki. Planki ciągle, bo dla tych różnych rzeczy. Okej, to widzę, ładnie się już wykopało. Więc wiem, że to będzie trochę dziwnie wyglądało, ale tak o tutaj wykopię taki o magazynek, taki o, niech będzie, albo nawet powiększę tutaj. To będzie też magazyn taki dodatkowy na kamień, tak jak tutaj mamy dodatkowy magazyn na drewno i rzeczy drewniane, to będzie taki sam na kamień. Tak jak widzicie, ładnie już znoszą mi koton cały, który mam nadzieję, że już niedługo będę miał okazję przerabiać. Tu co to jest? A, myślałem dirt floor, ok.
Czyli niedługo będę mógł tutaj już zacząć podwyższać teren tak na... O jeden, nie, o dwa nawet aż potrzebuję, żeby było na poziomie tego. No dobra, ale w sumie... Jakby tutaj jakoś tak ściąć, tak tutaj dotąd wyrównać i tutaj tak obniżone na ten teren, to by nie było też takie głupie, że po prostu tutaj kawałek podniesione, jak tutaj by było przyjęte, tak tutaj zejście i tutaj po prostu też podniesione. To nie jest taki głupi pomysł. Tutaj po prostu zrobić jakieś schodki, że będzie całe to pasturę właśnie, jak pasturę. To tutaj, że po prostu wyrównam, będzie takie ładniejsze, będzie oczywiście ogrodzone z jakąś bramką, czy coś w tym rodzaju. Ale jeszcze się zobaczy, na razie czekam, aż po prostu mi się Stone Cutter zrobi, bo po prostu on jest taki najbardziej wymagany, bo potrzebuje kamienie, potem potrzebuję tego Stone Masona, który mi wyprodukuje Sawblade'a, żebym mógł robić po prostu tutaj już w Sawmillu bym mógł robić deski, które na pewno będzie bardziej wydajniejsze chyba pod względem czasowym niż inne. Dobra, na razie sobie widzę, śpię na podłodze, bo na łóżka kompletnie mnie nie stać. Widzę, że dużo jeszcze desek kraftuję. Właśnie, kurde. Niech kraftuję te deski. Drewna trochę mam jeszcze, więc nie muszę jakoś wycinać. Tutaj już lasek pomału też rośnie. Jak coś to drewna nie ma jakoś tak mało. Popatrzmy w ogóle. O, save. Dzień piąty już, kurde. Jak miło. W tym tygodniu będą, powiem wam szczególnie, w szczególności będą dwa... Popatrzmy w górę w ogóle. Co bym mógł jeszcze tak jeszcze poplanować? Mógłby tak wszystko wyciąć. Oczywiście bym chętnie wyciął wszystko. Mam nadzieję, że... O, tak, o, okej, dobra. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że nie prędko zaczną mnie atakować te cholerne gobliny, bo nie mam jakiejś takiej obrony przeciwko nimi. Na pewno zacznę szybko też prosperować tą całą ziemię, bo ziemi naprawdę dużo będę miał, jakby szczególnie zacznę tą górę orać do zera. Bo tam coś ładnego, chcę jakiś obszar farm zrobić, taki większy. Więc chcę to po prostu, jak będzie już tutaj kopalnia, to gdzie jest ta moja kopalnia, tak by the way, a tutaj jest zejście. To po prostu tutaj, jak będzie kopalnia, to będzie dużo ziemi i z tej ziemi bym mógł zacząć wypłukiwać metale czy coś w tym rodzaju. I pozwoli mi to uzyskać po prostu, jak tam strawberry, mógłby być jakiś ten, po prostu znacznik, ile to rośnie, będę musiał poczytać. O farmach też bym mógł już zrobić poradnik, to też nie jest taki głupi pomysł. Oczywiście, jak widzicie, to po prostu ściany na razie są po prostu takie najzwyklejsze, takie do dupy. Z takich ciekawszych rzeczy, co ja mogę jeszcze powiedzieć tak o Gnomorii, bo na razie tak czy siak ja muszę czekać, aż cokolwiek się ruszy, to może przyspieszę po prostu. Jest to, że w miarę jak jakiś gnom, o co to jest? Uuu, Rough Sapphire, nice. Już pierwsze gemy znaleźliśmy. Gemy są gemy, czyli można powiedzieć, kurde, kamienie szlachetne, to chyba mogę tak przetłumaczyć, mam nadzieję. Są głównie potrzebne do jak to się nazywa, do produkcji biżuterii. Biżuteria, powiem szczerze, na chwilę obecną nie mam pojęcia, do czego służy. Co farba, zobaczmy w ogóle jak tam populacja moja. Co robi na przykład taki rancher? Itemy nosi. No okej, bo i tak nie musi się na razie, nie ma jak się zajmować tymi zwierzętami. No ten zasnął, widzę, że tu wheat jest cały jeszcze. No jeszcze trochę jest tego wheata, więc oczywiście jak najszybciej będę chciał się tutaj ten teren ogarnąć. Dobra, nawet zwolnimy, bo widzę, że to jest ładnie wyczyszczone. Może popatrzmy designate area, clean floor, żeby po prostu to poznosili, tak. Chcę to po prostu tej temy poznosić, bo tutaj zaraz będę chciał już budować, podnosić tutaj teren. Więc chcę, żeby jak najszybciej to po prostu zrobili. Oczywiście też bardzo, bardzo czekam, aż tutaj porobią się, zrobi się tutaj to. Tutaj kamienie, pełno kamienia, jakiś pikaks porzucony, kurde. W ogóle nie szanują. Mam nadzieję, że jak najszybciej po prostu zaczną, to się skończy. Bo będę mógł na bardzo szybkim etapie rozwoju, może nie takim szybkim, bardzo stosunkowo szybko pozwolić sobie na rozdzielenie ról, że drwal będzie tylko drwalem i będzie tylko ścinał drzewa, załóżmy, nie wiem, zbierał te sadzonki, nie wiem, czy sadzonki są zbierane. Nie jestem do końca pewien, powiem szczerze. Ale chodzi o to, że tak jak już wspominałem, pozwala to przydzielić na przykład, przydzielę do tych warsztatów tylko jednego gnoma, że tylko on, na chwilowo tylko jednego gnoma, że tylko on będzie pracował i on będzie zyskiwał doświadczenie. Im więcej doświadczenia dany gnom zdobędzie, tym będzie po prostu bardziej wydajniejszy na jakimś etapie po prostu, znaczy na swoim stanowisku. Więc na przykład jeżeli mamy osobę wykształconą jako kucharza, to po prostu będzie on szybciej to jedzenie produkował i tak dalej, coraz to wydajniej i coraz bardziej będzie zyskiwał w tym doświadczenie. No wszyscy pozasypiali, kurde, w magazynie. Dobrym pomysłem by było, nie, może tutaj jakoś, na pewno to jakoś kwatery, może nie, kwatery może w górę jakoś nie będę ciągnął, tutaj jakiś taki obszar, na pewno coś się wciśnie. Zwolnijmy nawet, zatrzymajmy, oddalmy ogólnie kamerę, muszę zobaczyć, gdzie ja mam tu moje zejście. Okej. Tutaj obok mojego zejścia bym zrobił po prostu, wykopał taki tunelik, taki o, i tak pociągnął go tutaj. Bo chciałbym w tym miejscu jakoś tak na trzy wejście, taką dość dużą halę walnąć, która to będzie takim, ta hala, mogę powiedzieć, że to będzie taki, nie wiem jak to nazwać, taki pokój spotkań, taka główna hala, w której gnomy na razie będą siedzieć. Oczywiście to będzie wszystko w miarę rozwoju królestwa przebudowywane, że to będzie, nie wiem, na zewnątrz jakiś taki zamek zacznę budować, czy coś w tym rodzaju. Ale chwilowo, żeby po prostu sobie była tam, żeby oni tam po prostu sobie siedzieli, tacy bezrobotni i tak dalej, żeby było takie po prostu w miarę bezpiecznie.
Co za tym idzie, na pewno też będzie, o, drzwi kamienne będzie można robić, pochodnie. Oczywiście, tamten właśnie taka, o, nie wiem jak to nazwać, dormitory. Taka główna hala, taki great hall. Tak, o kurde, fuck the system. Taki great hall będzie ten, może tam jeszcze coś drogę wyczyścili, będzie szybciej. Taki great hall oznacza mi to, że kurna się jąkam cały czas, przepraszam was, za to się cholernie jąkam. I Great Hall będzie po prostu dawał mi dużo takiej atrakcyjności tego królestwa. Po prostu tam będą jak najlepsze stoły, ogólnie jakieś dużo statuetek, krzesła, po prostu takie rzeczy, które będą mi po prostu zwiększać. No, dużo tego widzę, kamienia, miło. Które będą mi zwiększać atrakcyjność królestwa, że gnomy będą więcej gnomów będzie przychodzić. Więcej gnomów oczywiście oznacza więcej takich problemów logistycznych, bo będzie trzeba zaplanować więcej mieszkań, będzie trzeba już zaplanować szpital. Chociaż szpitalu na razie nie planuję, gdyż, aczkolwiek, ponieważ nie mam dostępu do łóżek. Łóżka się tworzy z wheat, właśnie z zboża, przerobionego kotonu na nici oraz na tkaniny oraz tam drewna, które po prostu drewno nie jest jakimś takim wielkim problemem. Muszę poczekać, kurde, może po prostu Stone Caver, muszę dwa krzesła, tak, kurde. Mam nadzieję, że jak najszybciej się po prostu to jakoś ruszy, bo jestem, no, powiem szczerze, trochę w dupie na razie z tym wszystkim. Jeszcze taki jakiś magazyn by się przydał, może jeszcze jakoś, nie wiem, gdzieś bym wykopał go. Koło kamienia, jakoś tutaj bym mógł wykopać tak naprawdę, bo nie mam pomysłu. Na pewno potrzebuję jeszcze jedno miejsce na magazyny całe. Powiem wam, masakrycznie mi się w tą grę gra, ona jest naprawdę czasochłonna. Na nie wiem ile to jest, ile na ile? 12 na 11 i będzie 12 na 12, takie coś. I to po prostu to jakoś, nie wiem, na środku oczywiście to będzie wszystko przebudowywane, znając życie. Tak, żeby tutaj było po tej stronie. Tu będzie taki dość duży też magazyn, który będzie miał oczywiście też drugie piętro. Jak chyba wszystkie tutaj magazyny. A tak tutaj. No jeszcze o jedno mogę sobie ten pociągnąć. To będzie taki trochę dłuższy odcinek, znaczy 15 minut. Tak, pięknie, okej. I to będzie magazyn na ziemię. Tam będzie cała ziemia przechowywana i ewentualne metale i gemy na chwilę obecną, ponieważ tutaj zrobię takie miejsce wypłukiwania tych, że będę ziemię przepłukiwał i kamienie w późniejszym czasie w poszukiwaniu metali, bo nie ukrywam, to jest takie pierwsze Pierwszy motyw, aby po prostu to zdobyć. Oczywiście pojawia się wtedy problem, bo zrobię to wszystko, no ale okej. Gdzie ja umieszczę rzeczy związane z... Co tutaj dirt? Czy jak? Nie, tutaj kamienie idą, okej. Tak, kamienie? Kamienie tutaj idą. Pojawi się wtedy problem taki, co po prostu przez to, jak tutaj tu umieszczę to ostatnie, pojawi się problem z bardziej zaawansowanymi warsztatami i sądzę, że je po prostu jakoś już na tym poziomie bym robił. A poziom mieszkalny to by był już na przykład ten, albo już nawet ten. Jeszcze się wszystko zobaczy, bo to naprawdę jest takie podstawowe królestwo. Nie wiem czemu, ale jestem tak zjarany tą grą. Gra jest naprawdę masakryczna. Ostatnio mam jakąś taką wenę na wszystkie tego typu gry. Więc bardzo możliwe, że oprócz takiej serii z Gnomorii pojawi się seria za jakiś... Może nie teraz, ale to po prostu będzie takie bardziej... Co robi kurna ten? Patrzmy, populacja. Co robią moi builder woodcutterzy? Stocking item. Muszę im wyłączyć. Ok. Czyli tak, populacja, profesja. Miner, nie, to jest woodcutter. I to jest tak, wszystkie. Oczywiście to też będzie wszystko opisane i pach. Wyłączam sobie. Ok. Ok, ok. Niech będzie. Żeby po prostu ci panowie, co mają, są drwalami, nie chodzili, nie czyścili mi itemów. Zapas jedzenia mam nawet ładny. Czemu nikt tutaj mi nie tworzy, co? Ciekawe. Chisel. No jakby Chisel tworzył, to bym mógł ten. Co oni śpią, czy co? Kurde. Woodcutter, sleeping i idle. No super. Jeden śpi, drugi się opieprza. Tu jest magazyn? Nie. A, tu zapomniałem magazynu dać. Dobrze, że szybko zauważyłem. Designate area, stockpile, taki magazynek mały na kamień. Czy ogólnie rzeczy związane z kamieniem na razie dam, że bloki kamienia i tak dalej, i tak dalej. Tutaj powinno się... O, bazaltu mam, nice. Bazalt też jest bardzo fajny. Wszystko też... O, widzicie, ten już na przykład ma dość wysoki chyba level. Zobaczmy, kim ty jesteś? 100 miner. Equipment, tam mam copper helmet, ten skills. Fitness, nimbless, focus, harm, fighting skills, brewing, sword axe, aha, combat skille. Mining 40, czyli on już duży. Jak widzicie, jest dużo tych różnych. Czyli to jest, można powiedzieć, taki materiał na kolejny poradnik, chyba który wcześniej po prostu wrzucę. To nie jest taki głupi pomysł też. Ten widzę popieprza z tym kamieniem.
Nie wiem, czemu tak z kamieniem tym popieprza tutaj. A, bo on zbiera kamienie, okej. Tutaj też widzę, że już ładnie ci mają tego. A to w sumie też jest ziemia, więc ziemię się dość szybciej kopie. Jak tutaj czyszczenie widzę, że jeszcze nie. Na razie populacja, popatrzmy. Jeden śpi, drugi się obija, dobra. Czyli po prostu jest jeden chyba przydzielony do tamtego i do tego drugi się obija. Okej. Trochę mnie to boli, ale nic z tym nie zrobię. Muszę poczekać, aż ten się po prostu... Chyba ty jesteś woodcutterem, tak? Farmer, a farmer, okej. Tak. Jedzenie mam trochę, mógłbym co prawda już farmerom zlecić, aby designate area, nie, a farming, filtrinie, forge, żeby znowu tutaj pozbierali to, bo nie ukrywam, lepiej mieć za dużo jedzenia niż za mało. Później po prostu to całe jedzenie, całe te jabłka i tak dalej będą takie tu w tym miejscu, tak tutaj na miejscu tej góry. Chcę zrobić sady, że będzie sady z różnymi tymi owocami. Owoce, oczywiście zboże będzie naprawdę dużo, bo zboże na przykład to chlebek, żeby zwierzęta. Będzie takie fajne pastwisko dla zwierząt, nie wiem, fajnie by było może jakieś fence będzie, czy jakieś takie ogrodzenie, czy coś w tym rodzaju. Co by było naprawdę miłym motywem. Czemu ty nie pracujesz, co? Stonecutter, no kurde. Czemu nie działasz, co? No się obijają, kurde, nie wiem, nie, naprawdę czasami nie rozumiem tego, czemu na przykład takich dwóch się obija teraz. Spróbujmy dać im tego, żeby... O, tak. Hauling, okej. Niech działają. Czyli prawdopodobnie po tym odcinku też wezmę się na nagrywanie ogólnie takiego krótkiego poradnika o doświadczeniu. O, widzę, że tam pięknie, ładnie tutaj zbierają kamień, pięknie. Kamienia nigdy za dużo tak naprawdę. Ciekawe, po ile oni mogą tak nosić. Obiad, co to będzie? Stone Caver. Nie pamiętam, co on robi. O, widzę, że po prostu ten już się wziął do roboty. Nie wiem, nie. Naprawdę czasami nie ogarniam tego. Zboże widzę, że jakoś nie chce super też rosnąć. Nie wiem, od czego to zależy. Muszę poczytać też o ile rosną drzewa, co ile drzewa owocują, ile rosną w ogóle zbiory, bo to, co ja mam po prostu na początku, czyli dwa rodzaje. Bazowo dostajemy zboże, czyli nasiona zboża oraz nasiona truskawek, a koton to po prostu się zbiera, bo widzicie, pełno tego kotonu tutaj na przykład leży, bo nie mam miejsca chwilowo w magazynie tutaj.
Ale tutaj się już wykopało, jak pięknie. Designate area, dobra, spowolnię na chwilę, żeby też, ale w sumie niech sobie działają. Designate area tutaj niech będzie. Dobra, soil, ok, i to będzie całe klumpy, dirt i clay, ok, pięknie, i to będzie czwóreczka. No fakt, bo oni mi tutaj nie mogli czyścić tego na przykład, bo nie miałem miejsca, ok. Bo na przykład tutaj jak widzicie było miejsce w magazynie, bo ktoś zjedli te jabłka i tak dalej, to oni zaczęli po prostu zbierać już. I nastał dzień szósty, oh yeah. Sądzę, że jeszcze mam bardzo prawdopodobne, że do dnia siódmego dociągnę i będzie trzeba kończyć ten odcinek. Co prawda w tym tygodniu będą aż dwa odcinki. Widzicie, już zaczęli znosić stąd, co mnie akurat cieszy i może dzięki temu tutaj też. Ziemia chwilowo będzie też potrzebna, obrót ziemią, jak to <laughs> ujmę, tak zabawnie. Popatrzmy, Stone Carver. Co może robić? Statuły, pilary, statuetki i petroki? Nie wiem, co to jest nawet, ale okej. I tak jeden z gorszych po prostu budynków mi się, czyli warsztatów mi się zbudował. Bo ja liczyłem bardziej na Stone Masona i na Stone Cutera, bo te dwa budynki po prostu tak mi blokują chwilowo wszystko. Więc popełniłem trochę błąd przy planowaniu, bo chciałem od razu o stone, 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 to niech se będzie, bo prędzej czy później i tak bym musiał to zbudować, a tak to po prostu wyszło prędzej tak naprawdę. Dwa workbenche, pięknie, bo jakby tego Stone Cutera mi zbudowali, to bym mógł, znaczy potrzebuję tak naprawdę dwa chisele jeszcze. Dwa chisele, o widzi, o truskawki już urosły, pięknie. Czyli zaraz farmerzy powinni się już wziąć do roboty i tutaj to farmić. Oczywiście chwilowo też nie będą jakoś tego farmić też, bo nie potrzeba mi tego, tak naprawdę. Bo magazyn mam zapełniony tutaj, ale co najwyżej koton mogą zebrać. Tutaj widzę, że pięknie czyszczą. Tej ziemi nawet nie będą zbierać chyba, bo po co, bo kurde no. Jest magazyn na ziemię, to po co ziemię zbierać? Dobrze, że przynajmniej tutaj czyszczą, bo o, widzicie, truskawki mi zbierają pięknie. Kolejny zasnął. Będzie mi teraz, kurde. A, nie wiem, nie ogarniam. Muszę poczytać. No i widzę, że zbierają. Zbierają. Od razu oni zbierają i od razu sadzą nowe. Oczywiście, jak ktoś przyjdzie, to będę mógł pohandlować, że sprzedam. O, ja ci, jak będę miał tak w magazynie, że na przykład strawberry seedy. O, ja ci sprzedam tyle, a tyle strawberry seedów, a ty mi dasz coś w zamian. Na przykład, nie wiem, tam grape seedy. Oczywiście to ma wartość, to jak przyjdzie jakiś kupiec, to też oczywiście będę miał o tym osobny materiał, bo Gnomoria ma naprawdę takich dużo aspektów, o, które tak na chwilę obecną ciężko mi powiedzieć, bo jeszcze tego nie mam. Mała farma, ja czekam na to, na wheat farma ciągle.
Minerzy w sumie by mogli już nad tą górę zacząć orać. To na razie może tak. Dajmy niech po prostu agriculture, filtris oraz forge, tutaj taką górę, żeby zebrali jakoś. No, żebym mógł po prostu już zacząć tutaj. A, jeszcze tutaj drzewo muszę ściąć. Tak, kilka drzewek tych niech zetną. Zawsze to będzie to trochę drewna. Tak oni tutaj zetną te drzewa, bo chcę tą górę zacząć już pomału zdejmować, szczególnie, że minerzy na chwilę obecną nie mają jakiejś takiej większej roboty. Dobra. O, ej! Nie wiedziałem, że prawym też mogę, nice. Miło, dobrze wiedzieć. Widzę, że zbierają, czyszczą. Kolejny zasnął na podłodze. Kim ty jesteś, że zasnąłeś? Wszyscy zasypiają na podłodze. No, jak pracują ostro cały dzień, to niech se pośpią. Szkoda, że na podłodze, bo nie mam jeszcze łóżek, ale co zrobić? No, widzę, że ktoś ziemię porzucił. No co zrobić, panie, co zrobić? Hajsy, co robić? Może po prostu tą górę jakoś przekształcić w taką fortecę. Oczywiście w miarę jak będzie się królestwo rozwijało, to będą na pewno nastąpią jakieś takie większe też zmiany. Związane na przykład, że będzie taki obszar z farmami, obszar z tym wszystkim, będzie jakieś takie, będzie główny zamek, gdzie będzie większość gnomów, będą większość warsztatów. Czy będzie taki zamek głównie ozdobny. Będzie taka część mieszkalna, będzie część z warsztatami, które będzie po prostu po 3-4 nawet niektórych warsztatów, na przykład tych sawmilli będzie kilka tych, o pięknie, stonecutter, nice. Ciekawe, czy już wyprodukowali. 4 bloki potrzebuję. Dziwne, że nikt nie zaskoczył, że te bloki trzeba zrobić. Raz, 2, 3, 4. Okej, zlecę, żeby bloki już się robiły. A, no. I czekamy na ostatni warsztacik. Pięknie, pięknie się zaczyna dobrze się robić. Tu widzę, że drzewa kolejne sadzą, bo tutaj prawdopodobnie chodzi o to, że te ściąłem. Okej. Dobra, dobra. Dobra nasza. Czyli zaczyna się pomału wszystko jakoś układać. Tu pewnie nie, no prawie wszystko, cały kamień wyczyścili, tylko ziemię jakoś nie chcą czyścić. No ale okej. A, tutaj miałem lecieć oprócz tego, niech będą jeszcze takie, o. Niech będzie coal.
Niech będą metale i gemy, okej. Żeby po prostu był taki magazyn na to wszystko, jak tak tymczasowo, póki nie będę miał takich bardziej zaawansowanych, bo na przykład z metalami to miałem naprawdę ograniczone jakoś doświadczenia, więc liczę na to, że jakoś szybko się ruszy. Widzę, że czyszczą dalej. Jedni wynoszą stąd tutaj, a drudzy po prostu ten. Wypadałoby to po prostu przejście jakieś, może zrobić, żeby im ułatwić robotę. W sumie to nie jest taki głupi pomysł. Żeby przejścia między magazynami były takie pojedyncze, co prawda, ale żeby sobie były. Żeby nie musieli naokoło biegać. To nie jest taki głupi pomysł, wam powiem szczerze. Ale pomału też zbliżamy się już do końca tego odcinka. Niech wstanie dzień. W następnym odcinku na pewno będziemy... Mam nadzieję, że ruszę z kopyta, bo będę miał dostęp do dwóch ostatnich warsztatów, które mi są na chwilę obecną potrzebne. I zaczniemy też jakoś większe planowanie już królestwa, że co prawda jakoś tak przydzielanie ról, skopanie całej tej góry będę zlecał, tutaj wyrównanie terenu, że po prostu już tak więcej rzeczy będzie do roboty. Ale to by było już wszystko w tym odcinku, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Hejka, cześć.